Codzienne picie kawy robi z twoim ciałem coś, o czym większość ludzi nie ma pojęcia. Oto pięć rzeczy, które dzieją się w tobie, jeśli codziennie pijesz kawę. Po pierwsze, dosłownie spalasz więcej tłuszczu. Kawa zwiększa twój metabolizm nawet o piętnaście procent. Twoje ciało zaczyna efektywniej wykorzystywać tłuszcz jako paliwo, nawet gdy tylko siedzisz. Po drugie, twój mózg działa sprawniej. To jakbyś codziennie rano podkręcał swój umysłowy procesor. Badania pokazują, że kawa poprawia pamięć, koncentrację i czas reakcji. Po trzecie, walczysz ze starzeniem się od środka. Kawa poprawia przepływ krwi do skóry, co pomaga zapobiegać zmarszczkom i przebarwieniom. Dlatego jest składnikiem tylu drogich kosmetyków do pielęgnacji. Po czwarte, i to może cię zaskoczyć, działa jak naturalny środek przeciwbólowy. Masz ból głowy? Kawa potrafi zmniejszyć ból skuteczniej niż niektóre leki dostępne bez recepty. Kofeina blokuje sygnały bólowe docierające do mózgu. Osoby pijące kawę codziennie mają znacznie niższe ryzyko zachorowania na raka wątroby i kilka innych nowotworów. Po piąte, chronisz się przed rakiem. Antyoksydanty zawarte w kawie dosłownie walczą z chorobami. Ile filiżanek kawy pijesz dziennie? Napisz w komentarzu.